Siemanko, z tej strony Zresetowany i dzisiaj zaprezentuję wam, jak ściągnąć oryginalnego Minecraft za free. Wchodzimy w naszą przeglądarkę i wpisujemy minecraft.net. Czekamy, aż nam się uruchomi. Musimy się zarejestrować. Ja już to zrobiłem. Okej. Myślę, że tak będzie poprawnie. O. Jak już będziemy zalogowani, klikamy, jak tu pisze Play Minecraft in browser, to klikamy tu Download. Jest tu Minecraft EXE. Ściągamy to. Robimy zapisz plik. Jak już nam się ściągnie, trzeba poczekać. I voila! Gotowe. Po prostu odpalamy. Trochę trzeba poczekać. No to już będzie to chyba na tyle w filmiku. Myślę, że pomogę. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę <clears throat> i dajcie jakiś miły komentarz. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.